Cześć dzieci, mam na imię Mariusz. Przeczytam dla was rozdział Spływ rzeką z aniołem. Z książki Cuda się zdarzają. Zapraszam. Mała rzeka Miami była zazwyczaj wspaniałym miejscem do pływania kanu. Jednak w ostatnich tygodniach padało tak dużo, że rodzina Frisbee usłyszała, iż nie jest to teraz bezpieczne. W końcu, gdy nadeszło niedzielne popołudnie, właściciel wypożyczalni sprzętu wodnego oświadczył, że można już bezpiecznie pływać. Tata, mama, Lisa i Jerry niedawno poznali Pana Boga. Gdy Lisa zapięła swoją kamizelkę ratunkową, odezwała się. Tato, czy nie powinniśmy poprosić o Bożą ochronę, zanim wypłyniemy? Rodzina pochyliła głowy i modliła się, stojąc tuż przy lśniącej, gładkiej wodzie. Ponieważ nie mieli zbyt dużego doświadczenia, bo płynęli wcześniej kanu tylko raz, skierowanie łodzi tam, gdzie chcieli, zajęło im trochę czasu. Mama siedziała z przodu, a tata sterował z tyłu. Pośrodku siedzieli cicho Lisa i Jerry. Płynąc w dół rzeki, zauważyli, że na wielu odcinkach wśród wystających skał znajdują się bystrza i wodospady pieniącej się wody. Płyniemy bardzo szybko, prawda, tato? Zapytał Jerry. Tak, prąd jest dość silny. Myślę, że poziom wody w rzece nadal jest podwyższony. Czy zazwyczaj nie było znaku ostrzegawczego na przeciwnym brzegu? Zapytała mama. Wysoka woda musiała go porwać. Oj, nie podobają mi się te wszystkie wodospady, dodała Lisa. Są przerażające. Bóg nas chroni, więc cieszmy się piękną naturą, przekonywał ją tata. Właśnie wtedy rzeka zamieniła się w szeroki, spokojny zbiornik. Kanu nadal nie płynęło zbyt dobrze, ale po gładkiej wodzie dużo łatwiej było manewrować. Nagle pośrodku zbiornika zobaczyli wyłaniające się z głębokiej wody wielkie drzewo. Gałęzie były skierowane w tę samą stronę, co prąd.
Bądźmy ostrożni, kiedy będziemy je mijać, zawołała mama. Widzę jeszcze bardziej spienioną wodę za drzewem. To z pewnością wielkie drzewo, zauważył tata, gdy byli bliżej. Musi mieć około dziesięć metrów długości. W tej chwili prąd porwał kanu i skierował je prosto na pokręcone korzenie drzewa wystające z wody. Lisa, widząc niebezpieczeństwo, puściła boki łodzi i modliła się cicho o ochronę. Plusk! W jednej chwili kanu się przewróciło. Mama wypadła na jedną stronę, a tata i dwoje dzieci na drugą. Tata pomyślał najpierw o dzieciach, które zniknęły w ciemnej wodzie. Co jeśli znalazły się pod łodzią? Jak można je odwrócić? Lecz jakimś cudem, pomimo że było w połowie wypełnione wodą, kanu w jednej chwili samo się odwróciło. Tata zajrzał do środka, ale nie zobaczył ani Lisy, ani Jerry'ego. Trzymając się łodzi, zastanawiał się, co dalej robić. Nagle jasna głowa Lisy wyskoczyła ponad powierzchnię tuż przed nim. Czubkami dwóch palców chwycił za krawędź jej kamizelki ratunkowej. W rwącym nurcie nie mógł jej lepiej złapać. Lisa uśmiechnęła się słabo. Już dobrze ze mną, tato. Gdyby tata puścił kanu, mógłby złapać ją mocniej. Jednak nie mógł puścić kanu. Jakie to dziwne, pomyślał. W dalszym ciągu ledwie trzymał łódź i Lisę, gdy prąd prowadził ich wzdłuż drzewa. Zajrzał jeszcze raz do łodzi. Tam na dnie w wodzie siedział Jerry. Jerry, jesteś uratowany. Skąd się tu wziąłeś? Poczucie ulgi było tak wielkie, iż tata poczuł, że słabnie. Nie wiem, tato. Myślę, że mój anioł mnie tu wsadził. O, gałęzie drzewa znajdowały się teraz tuż przed nimi i Lisa sięgnęła ręką, by chwycić jedną z nich. Przylgnęła do grubej gałęzi, aby tata mógł trzymać kanu obiema rękami. Zastanawiał się, w jaki sposób jest to możliwe, że przy tak silnym prądzie płyną cały czas wzdłuż drzewa. Uświadomił sobie też, że gdyby puścił łódź, Jerry zostałby poniesiony prosto do okrutnej, pieniącej się białej wody. Cała trójka wdrapała się na pień drzewa. Ale gdzie była mama?
Gdy wypadła z kanu, prąd wciągnął ją pod drzewo. W tej samej chwili zrozumiała, że umrze. Panie, oddaję życie w Twoje ręce. Oddaję swoje życie. Pomodliła się jeszcze raz. Następną rzeczą, jaką pamięta, było to, że siedziała na zwalonym drzewie. Jakim sposobem się tam dostała? Jej lewa noga bolała tak bardzo, że ledwo mogła nią poruszyć. Wiedziała, że sama nie dałaby rady wspiąć się na drzewo. Była przekonana, że był tam z nią jej anioł stróż. Ocalił jej życie. Drżąca i wdzięczna kobieta rozejrzała się, szukając swojej rodziny. Zobaczyła ich na samym końcu drzewa. Po kilku minutach dwóch mężczyzn podpłynęło inną łodzią. Pomogli tacie opróżnić kanu z wody, a następnie udali się, aby wezwać ekipę ratunkową. Gdy rodzina siedziała na drzewie pośrodku rzeki w oczekiwaniu na pomoc, każde z nich wypowiedziało modlitwę dziękczynną za wspaniałą ochronę. Tata zdał sobie sprawę, że stracił portfel, więc w swojej modlitwie dodał: Panie, jeśli taka jest Twoja wola, niech ktoś, kto potrzebuje pieniędzy, znajdzie mój portfel. Kilka dni później, kiedy wszyscy już doszli do siebie po tej przygodzie, a złamana noga mamy była już w, w gipsie, zadzwonił telefon. Znalazłem pański portfel na brzegu rzeki, powiedział męski głos. O, dziękuję. Musi pan teraz bardzo potrzebować pieniędzy, odpowiedział tata. Skąd pan o tym wie? Zapytał zaskoczony mężczyzna. Od kilku dni modlę się o to, wyjaśnił tata. Po czym dodał: Proszę wziąć połowę pieniędzy z portfela jako nagrodę. To, co zostanie, zamierzam oddać w kościele jako specjalny dar dziękczynny.